Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Rozmowa kontrolowana przez Agnieszkę Michajłow.
Gościem Agnieszki Michajłow, gościem Radia Gdańsk jest Lech Wałęsa, były prezydent RP.
Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry.
Rozmawiać i równocześnie obsługiwać ten sprzęt chyba się nie da. Musimy się na coś zdecydować.
Wie pan, nie, ja mam podzielną uwagę.
Panie prezydencie, niech mi pan powie, co to za państwo, w którym dochodzi do takich zdarzeń jak wczoraj w Gdyni, tak? Banda jakichś, nie wiem, kilkudziesięciu, kilkuset bandytów, kiboli, bo to podobno kibole, atakują po prostu zwykłych ludzi, którzy sobie leżą na plaży. O czym to świadczy, niech mi pan powie?
Tak, ma pani rację. O tym świadczy, że to państwo no, jest jeszcze niezorganizowane. Potrzebuje porządku w wielu dziedzinach, w tym porządku właśnie bezpieczeństwa.
Ale jak to nie zorganizowane?
Rozwaliliśmy, proszę panią, rozwaliliśmy wszystko. Wszystkie służby, wszystkie struktury i to powoduje, że zanim to się ułoży w demokracji, no to trochę potrwa, więc płacimy koszty w innym miejscu. Nie, krew się nie leje, nie bijemy się tak bardzo, ale płacimy rachunki w innych miejscach.
A pana zdaniem jak należy walczyć z kibolami? Z bandytyzmem na stadionach i poza?
Proszę panią, gdybym wiedział, miałbym Nobla następnego. Proszę panią, nie wiem.
Ale ostro, czy jakaś tolerancja?
Proszę panią, dość ostro, ale jasno i czytelnie. To wszystko musi być powiedziane, że do tego momentu możesz się posunąć i możesz liczyć na zrozumienie. Ale kiedy przekracza się pewne, ja to kiedyś nazwałem takie strefy. Strefa ochronna, trzy linie. Linia pierwsza, no wybaczamy, drugą uważaj, a trzecią lejemy, no nie ma rady. I to musi być jasne.
Ale właśnie lejemy, czy jakieś mamy ostre prawo, wysokie kary, czy lejemy?
No, więc ja pani mówię trzy granice, trzy strefy. Pierwsza strefa, ostrzeżenie, nie wolno dotąd się, jak można, wiesz, mówimy ci. Teraz następna, uważaj, bo to już zbliżasz się do granicy, w których będziesz, no musisz ponieść konsekwencje. Nie możemy pozwolić na takie czyny. A więc trzy strefy w moim układzie, trzy strefy czytelne dla każdego i każdy wie, że jak przekroczy tą granicę, to czeka go.
A wie pan, że niektóre środowiska uważają kiboli, kibiców, no właśnie nie wiem sam jak to nazwać, za patriotów.
Więc no, w tej pierwszej mojej strefie granicy to można zrozumieć, to jest patriotyzm. W drugiej, no patriotyzm tak nie do końca jasny, a w trzeciej to już jest anarchia, na którą pozwolić nie można. Więc oprzyjcie się na moich przykładach, rozszyfrujcie je dobrze i realizujcie, a będzie w Polsce ładnie.
Dobrze, profesor Jadwiga Staniszkis twierdzi, że Donald Tusk staje się obciążeniem dla Platformy Obywatelskiej, że nie kontroluje realnych procesów, ale skupia się na panowaniu. Co by pan powiedział?
Proszę panią, w tych warunkach nie wiem, czy ktokolwiek inny, oprócz Dzierżyńskiego, Stalina, Kim Il-sena i Castro by sobie mógł poradzić.
To żart, a na poważnie?
Nie, na poważnie, proszę panią, Te wszystkie procesy to trzeba ustabilizować, ekonomię. Ludzie się już muszą zgodzić. Kto przeżyje, to będzie żył. No właśnie. I to jak przekonamy, jak pokonamy te strefy, wtedy każdy inny rząd będzie miał jakieś widoczne efekty. A Tusk jest w momencie właśnie definitywnego rozliczania się, zaczęcia porządkowania.
No dobrze, ale czy Tusk pana zdaniem robi to odpowiednio? Czy jest odpowiednio aktywny? Czy nie jest tak faktycznie, że panuje?
Nie no, wie pani, ktoś inny by zamykał, potem byśmy podatnicy płacili odszkodowania i tym strasząc w taki sposób, no może coś tam by i bardziej czytelne było. Natomiast Tusk stara się w tej klasie demokracji, świadomości, zrozumienia robić, no a to jest wykorzystywane i obciąża go się za to, że no właśnie, że liczy na świadomość, że liczy.
Ale panu się ten premier podoba, czy nie? Bo ja tak nie mogę...
Nie, na dzisiaj, ja wiem, że znów stracę punkty. Na dzisiaj nie mamy lepszego i długo, długo, długo nie widzę, aby mógł być ktoś lepszy. Ale w trudnych warunkach i każdy inny tu by się wyłożył, nie wytrzymał nawet psychicznie, ile na niego leci różnych słusznie i niesłusznie obciążeń, to współczuć mu.
A pan się już przyzwyczaił do myśli, że Jarosław Kaczyński może wrócić do władzy?
No, nie ma takiej szansy, a jak wróci, no to mamy wojnę domową i znów słuchajcie Wałęsy.
Jaką wojnę domową?
Proszę panią, no przecież zacznie znów zamykać, odgrywać się, bo przecież to jest taki charakter i w związku z tym to się nie może inaczej skończyć, bo interesy już są podzielone. Już to wszystko jest zagospodarowane, teraz tylko porządkować, ale sporządkować rozsądnie, roztropnie, a to nie ten charakter by tak chciał porządkować.
No dobrze, ale Polacy dzisiaj w sondażach mówią nie Tuskowi, a mówią bardziej tak Kaczyńskiemu.
No problem, kto wytrzyma tyle krytyki, kto wytrzyma tyle obciążeń, wszystko winny, niewinny, to zawsze idzie na Tuska. No więc nie można bardziej zohydzić nikogo, on jest tak zohydzony słusznie i niesłusznie.
No ale można by na przykład bardziej popierać Leszka Millera, a popierają w większości Jarosława Kaczyńskiego, a nie Leszka Millera.
Jeszcze tak daleko nie posunęliśmy się nawet w błędach, aby wracać do starych układów. Mimo że ja wyjątkowo szanuję Millera. Lubię ludzi zdecydowanych, ale pod kontrolą.
Mhm. A jakby po wyborach Platforma miała dużo gorszy wynik niż w ostatnich i miała tworzyć rząd z Leszkiem Millerem, to co by pan powiedział?
Ja jestem ze starej daty, ja tego nie jestem w stanie przeżyć.
<laughs> Ale jeśli tak będzie, to co?
To nie wiem, wyjechać z Polski nie wyjadę, ale będę zastanawiał się, co zrobić.
To lepszy Jarosław Kaczyński? Panie prezydencie, wydaje się, że jak się patrzy na to, co się dzieje w Egipcie, że tam żadna ze stron nie zdaje testu demokracji.
Ile razy ja pani mówiłem, że zaczyna się wielka rewolucja.
Że dzisiejsze społeczeństwa wykształcone, bezrobotne, no nie zgodzą się, że trzeba poprawić demokrację, że kapitalizm przeżywa straszne chwile, że ten system się nie sprawdza.
Ale oni tam chyba nie chcą demokracji, panie prezydencie.
Nie, no nie, w tych warunkach.
No wybrali prezydenta, którego właśnie usunęli.
No tak, no, bo wie pani, reformowanie takiego kraju wielkiego jak Egipt, to tak jak nawet wielkiego jak Polska, no wiecie pani, jakie są efekty. To są kibole u nas, a oni się to inaczej nazywa. I dlatego, mało tego, te trzy pytania, na które nie mamy odpowiedzi, a więc jaki system ekonomiczny? Na pewno nie komunizm, na pewno nie kapitalizm w tym wydaniu. To jest w Egipcie widać. To ja u pani mówiłem pół roku temu, 3 rok temu, że rewolucje się zaczęły, że to jest początek, że albo zdążymy z poprawieniem, bo to nie chodzi, że trzecia droga. Chodzi o poprawienie systemu kapitalistycznego, chodzi o poprawienie demokracji. Trzeba dopisać do praw obowiązki. Trzeba odpowiedzieć sobie, na jakich zasadach budujemy ten przyszły świat, czy na wolnościach, czy na wartościach. I właśnie.
A to pan mówi o filozofii, a tam na ulicach po prostu ludzie giną.
Nie, no tak, no dlatego, że nie ma odpowiedzi na te trzy główne pytania. I dlatego od ściany do ściany u nas nie ma, bo to środek Europy, a jednocześnie jeszcze inne obciążenia mamy, które nie pozwalają na taką rzecz. Ale jeśli takie kibole pójdą dalej jeszcze, no to niewykluczone, że coś podobnego może się zdarzyć. A pani mówię, przy wygraniu Kaczyńskiego będziemy mieli Egipt.
No i jak po tym filmie, panie prezydencie? Podobał się, nie podobał się, tak wzruszył się pan podobno, tak syn mówił.
Proszę panią, no, Wajda, proszę panią, tak, no zaraz, tak, wszystko prawda. W tej koncepcji ten film jest bardzo dobry. No nie ma co, Wajda jest świetny. Tylko widzi pani, problem z Wałęsą jest taki, <laughs> od czego zacząć? Gdzie, dlaczego to Wałęsa, a nie kto inny? Przetrwał na dziobie okrętu przez całą tą burzę. Byli bardziej wykształceni, bardziej wyrobieni historycznie i politycznie. Ich nazwiska możemy rzucać. A dlaczego to Wałęsa? I teraz jedni mówią, a dlatego, że mu pomagała bezpieka. No nie mógł sobie poradzić bez pomocy. To musiała być pomoc. Drudzy mówią, nie, nie, to jest dyzma. To znaczy,
Z niczego osiągnął wiele.
nie, ale że zrozumiały bufon i problem, zaraz, zaraz, nie, tylko że i teraz, nie, i Wajda mówi, no musiał od tego zacząć.
Mhm. O! Właśnie, mówią, że bufon.
Więc umieścił mnie, że nikogo nie słucham, robię po swojemu, słucham wprawdzie, ale i tak podejmuję decyzję.
Ale czy tak nie jest? I czy tak nie było?
Ale zaraz, ale czy można inaczej było wygrać z komunizmem?
Ale tak jest, prawda? I tak było.
Ale zaraz, zaraz, ale nie w tej koncepcji, nie bufonada. I mało tego, Wajda film zaczął od wywiadu z Orianą Fallaci. I teraz tak.
Że pan odmawia, tak? Tam taki wątek jest.
Tak jest, ale proszę pani, ale przecież ale jaka prawda jest? Ja odmówiłem, dlatego że miałem wielki strajk w Zielonej czy w Jeleniej Górze, już nie pamiętam. Musiałem popodpisywać dokumenty w tym i musiałem jechać zgasić strajk, bo tam mnie żądają, bo pali się Polska. I ja tłumaczę tej kobiecie, proszę panią, nie mogę, nie chcę.
A ona nie rozumie. Książki ja pisałam z królami, a Wałęsa nie chce rozmawiać, zarozumiały bufon. A ja to nie bufon, tylko nie mogłem, musiałem być, bo Polska dla mnie najważniejsza.
Ale pana to
I teraz tak, w tym momencie dostaję telefon, że opanowali, że nie muszę przyjeżdżać. Ja mówię, proszę panią, siadamy. I teraz ona odebrała jako bufon, jako zarozumiale, czy robię po swojemu i nie słucha nikogo. A to nie tak, to nie tak.
chyba trochę zabolało w tym filmie właśnie, że Więckiewicz gra takiego bufona Wałęsy.
Nie, bo nie. Nie, proszę pani, bo teraz jest, no właśnie, jak ten wielki Wajda, jak miał na czym oprzeć moje zwycięstwo i moje sukcesy, moje przewodzenie, kiedy byli lepsi, wykształceni lepiej i tak dalej. <laughs> No właśnie, trzeba by na to odpowiedzieć. On powiedział, no był zarozumiały, nie słuchał nikogo, to spowodowało, że komuna sobie z nim nie poradziła, ale tylko dlatego przez jego bufonadę i zarozumialstwo. No ale to nieprawda.
A co pan powiedział Wajdzie po tej projekcji?
Nie, mniej więcej powiedziałem to, że ja takim, w jednym słowie, bo Wajda jest bardzo inteligentny, w jednym słowie powiedziałem, no takim bufonem to nie byłem. A pan mnie ustawił w bufonadę, a to nie była bufonada, tylko wyższa konieczność, która nie pozwalała mi z księżyczną o falaci rozmawiać. I ona była obrażona, oburzona, dokopywała mnie w paru miejscach, bo nie mogła przeżyć, że robotnik jej odmawia. A ja jej odmawiałem nie jako bufon, tylko jako ten, który musiał się zająć Polską.
Rozumiem. A nie obawia się pan mimo wszystko, że ci, którzy zobaczą ten film, którzy może nie są zbyt przyjaźni panu, powiedzą, że to jednak laurkę zrobił Wajda Wałęsie?
To znaczy nie bolał, on nic nie skłamał. On miał problem, tak jak wszyscy zresztą w Polsce, nie tylko w Polsce. Dlaczego to Wałęsa? No jak to się stało, że wytrwałem na tym dziobie okrętu? Przecież tam byli lepsi i w wyborach i dlaczego? Widzi pani. I dlatego jak pani sobie tu nie odpowie, to wszystkie inne rzeczy będą zawsze trochę błędne. Bardziej może. A Wajda dał wszystko dobrze, wyjaśnił wiele spraw, piękny film, dobry film, no tylko ta, no właśnie, tylko ten wybór.
Ta bufonada ta.
No nie, no tylko wybrano, gdzie mnie umieścić. Co ja, kim byłem.
Sierpień to czas rocznic, to znowu czas rocznic bez Lecha Wałęsy, prawda?
No tak, coraz bardziej myślę o wycofaniu się całkowitym, dlatego że Murzyn zrobił swoje, Murzyn może odejść.
A co pan myśli o wrześniowych protestach, które zapowiada Solidarność?
No znów musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy jednak demokracja, czy ulica. Ja jednak jestem za demokracją, o nią walczyłem. A że demokracja dzisiaj jest taka, jaka jest, no to kto to wybiera? No kto głosuje?
No tak, ale ludzie mają prawo...
Kto chodzi na wybory? Mają prawo, tylko że proszę panią, umówmy się. Czy dzisiaj rozmawiamy na kamienie, czy rozmawiamy kartką wyborczą? I to jest pierwsze pytanie. Dla mnie to jest hańba, kiedy każdy może być prezydentem, bo ja byłem. Każdy może być posłem, tylko trzeba, żeby go wybrali. A my bierzemy się za kamienie? No, gdzie są szkoły?
Ale co mówi pan, że Piotr Duda prowadzi ludzi z kamieniami na władzę, na rząd?
Gdzie są uczelnie? Znaczy nie, on ma trudną sytuację, bo ma nacisk, bo jednak ci kapitaliści to też mają Mają za swoje. No właśnie. I to powoduje, że on naciskanie ze wszystkich stron, no, kartka wyborcza nie wyszła, związek stawiał na Kaczyński, no, przegrał, no, w związku z tym próbuje jakoś tu z tego wyjść. No tak, tylko że nie zdaje sobie sprawy, że odpowiedzialność to też ważna cecha.
Dziękuję bardzo.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.